Witam serdecznie, z tej strony Konti i chciałem w tym krótkim takim materiale y, pokazać wam mniej więcej, na czym stoimy obecnie z moim buildem. Jestem na siedemdziesiątym levelu, wczoraj skończyłem akty, jestem na mapach, mam D B O na tabulę, trochę takiego sprzętu do levelowania, czyli ogólnie rzecz biorąc nic ciekawego i chciałem wam pokazać mniej więcej, jak to się sprawuje. Teraz polecimy sobie taką szybką T dwa. <clears throat> Nie ma co się szału spodziewać, bo tak jak mówię, nie mam jeszcze sprzętu do tego, ale mam już trzeci labirynt zrobiony. Dziś prawdopodobnie będę chciał zrobić, o Jezu, ale przycięło. Dziś będę chciał zrobić e, Uberlaba. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, no i zobaczymy. Wow, co się stało? Jakby mi się nie zaczytały jeszcze wszystkie te, wszystkie tekstury, bo tak momentami wyglądało to, jakby mnie powietrze biło. Czemu nie? W końcu to G G G, więc no. Co tu jest? Reduce Flask Charges, Movement Attack, Cast Speed mobki mają, więc nie mają bonus damage'u. Ogólnie tak jak wspomniałem, no sprzętu nie mam, jak widzieliście, zbytnio żadnego. A te moby cursują, vulnerability dostaję na twarz. To dlatego takie hity dostaję też. Nie mam flaszki na imię to curse. Ogólnie nic tu jest jeszcze wiele nieprzygotowane. Powoli sobie jakoś lecę. No i od razu vulnerability tu dostałem na ryło. E, więc żeby nie było zbyt e, kolorowo, to może nie zginę. Dobra, nie zginąłem. Mm. Widzicie, damage jest bardzo fajny.
I cannot do this yet.
Jak dobrze siądzie Exerted Attack, to naprawdę to bije dość konkretnie. A teraz to się, nie wiem, co się stało, szczerze powiedziawszy. No, dużo brakuje jeszcze, do survi przede wszystkim. To będziemy sobie robić na spokojnie. Materiał wyszedł, jaki wyszedł. Miałem wam pokazać coś, jak to fajnie bije i w ogóle. A jak na razie to po prostu trafiłem na mapę, na której cały czas umieram.
Those seeds won't grow out here, Eddie.
Więc e, słaba reklama buildu. Ale dam radę, widzicie, no damage jest fajny. To vulnerability faktycznie trochę psuje. Jak dostanę curse'a na twarz, to się dość szybko kładę. No i jeszcze moby z tym, z proximity shieldem, nie? To już w ogóle absurd. Widzicie, A O E jest całkiem spoko już teraz. To może uda się jeszcze jakieś ciekawsze to A O E zrobić, czas pokaże. Pulverize robi tutaj całkiem sporą robotę, jeżeli chodzi o A O E i Fist of War Support. Więc jest naprawdę świetna opcja. A Vaal Haste'a sobie odpaliłem, nie wiem po co. Boom.
Exerted ataki robią naprawdę świetną robotę tutaj z tym Warbringerem u Berserkera. A jeżeli mi Warcry zassie Rage, to dostaję pięćdziesiąt procent, moje egzertowane ataki dostają pięćdziesiąt procent more damage'u. E, I co jest najciekawsze, mechanika Warbringera działa inaczej, niż myślałem. Działa znacznie lepiej, bo w momencie, kiedy mamy dwadzieścia pięć lub więcej Rage'a i użyjemy Warcry'a, to ten Rage jest pochłaniany i dostajemy właśnie wzmocnienie tych Exerted ataków. Ale jeżeli użyjemy tego Warcry'a, mając dwadzieścia pięć lub więcej przy mobach, e, czyli będziemy mieć ten power, który e, dają te moby w związku z Warcry'em, to nie dość, że nam się to aktywuje, to w tym samym czasie również otrzymujemy dodatkowo Rage. Więc to jest O P shit, man. Tyle mi pozostaje do powiedzenia. To jest strasznie O P. Bo dostajemy Rage'a, o kurde, który nam e, daje niezłego kopa, ogólnie rzecz biorąc. I no i co? No i kurde, jeszcze dostajemy dodatkowo e, to wzmocnienie do tych ataków. Wszystko było spoko, gdyby ona się tak nie teleportowała. Great Amulet, Prophecy. No i dobra, jest ok. Eee, no, no, początek był, jaki był. Nie wyszło to najlepiej. W każdym razie yy, tak to mniej więcej działa. A O E jest całkiem spore. Ogólnie rzecz biorąc, Debeon's Dirge robi też całkiem sporą robotę. Jak widzicie, mam sobie na przykład piętnaście k, odpalam Warcry'a i robi mi się dwadzieścia trzy. Czyli to jest spoko. Pyk. Dodatkowo odpalamy sobie Blood Stance i mamy już dwadzieścia siedem. Mimo że Blood Stance'a A O E jest i tak całkiem spoko, nie? A więc to jest nice. Y, kolejna sprawa jest taka, że no to wiadomo, Tabula Goldrim Wanderlusty, no mało defensywny sprzęt, amulet może nie będę mówił, ringi też, szał, ten jest mi się spoko w miarę trafił, jak na początek to, to jest łajno, mm, pasek, tu bym w sumie life'a mógł ewentualnie na, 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 na w ogródku wycofać life moda i do, dołożyć mu jakiegoś innego life moda, więc może coś tego by było, jakie rezisty. E, rękawice, no to wiadomo, też szału nie robią. Ogólnie rzecz biorąc, itemy mam straszne. E, jeżeli chodzi o, o, o Ascendancy, to pierwsze poszedłem sobie w Crave the Slaughter, później poszedłem w Pain River, a następnie poszedłem w Warbringera po trzecim e, labie. Zastanawiałem się, czy po Mercy, po Uber Labie nie pójść w Aspect of Carnage, ale po tym, jak zobaczyłem, że Warbringer działa inaczej, czyli tak jak właśnie mówię, czyli jeżeli mamy dwadzieścia pięć lub więcej, e, ale użyjemy wokół mobów, to dostajemy tego buffa pod Exerted Ataki, pięćdziesiąt procent more damage, to jest naprawdę mnóstwo obrażeń. I do tego dostajemy jeszcze ten rage z automatu, mm, w zależności od tego, wokół czego się znajdujemy. W ogóle zwróćcie uwagę na to, to nie wiem, czy ja to źle widziałem, czy po prostu Zmienili to przed startem, że Warcry dają nam dziesięć Rage'a za każde pięć powera, jeżeli mamy dwadzieścia pięć, mniej niż dwadzieścia pięć Rage'a. Ogólnie rzecz biorąc, działa to tak, że unikatowe moby, bossowie i tak dalej są liczeni jako dwadzieścia powera. Czyli podchodzimy do bossa na czysto, odpalamy Warcry'a i dostajemy czterdzieści Rage'a na dzień dobry. Odpalamy kolejnego Warcry'a, zjada nam dwadzieścia pięć Rage'a, yy, wzmacnia nasze exerted ataki i dodatkowo zwraca nam też dwadzieścia Rage'a, czyli tak jakby za pięć Rage'a dostajemy pięćdziesiąt procent more damage'u, możemy odpalić sobie Berserka w międzyczasie, to nam da kolejną kupę damage'u, yy, scooldownuje nam się Warcry, używamy znowu, znowu dostajemy Rage i to będzie po prostu jakaś rzeźnia, jednym słowem. Ogólnie rzecz biorąc, to ja nie wiem, czy to nerfa nie dostanie w najbliższym czasie, bo według mnie to jest O P, jest to zdecydowanie strasznie mocne. No i wiadomo, jak będę miał Rite of Ruin, no to będę dodatkowo miał Triple Effect of Rage, czyli nasz e, attack damage, attack speed, movement speed będzie potrojony, mm, więc prawdopodobnie zrezygnuję z planu Aspect of Carnage, pójdę w to, zresztą przetestuję, bo planuję sobie Kaom's Hearta ubrać, tu zrobić sześć linka, więc troszeczkę inny zamysł, niż to było w moim materiale startowym, starterowym, startowym, bo planowałem mieć e, Dual Six Link Setup, e, a i w drugim mieć e, Warchief Totema z wersją walową oczywiście, która również zadawałaby dosyć dużo obrażenia. Mm, kolejna zmiana to zrezygnowałem z tej części drzewka, tak jak to planowałem, z racji tego, że Ice Crash ma teraz sto procent konwersji, nie potrzebuję iść pod Winter Spirit, więc jeżeli nie potrzebuję iść tu, to nie ma sensu iść się tutaj pchać, tutaj pchać. Po prostu pójdę sobie w Large Jewel Socket tutaj e, i zrobię albo tu pod to melee physical damage, e, chociaż tu widzę, że attack with melee weapon deal increased damage with ailments. No nie, melee phys damage, albo pójdziemy w tego socketa pod armor, zależy, zobaczymy jeszcze. I tu klasterki będę sobie gdzieś tam jakieś rozwijał. Mm, I spoko. Teraz zmierzam ogólnie rzecz biorąc do tego, żeby Deep Breaths tutaj sobie wzmocnić do maksa, później pójdę sobie w Combat Control, e, co sprawia, że Warcry'e nie zużywają e, exert stacków e, z travel skilli, chociaż tego nie jestem na sto procent pewien, czy tam pójdę. Zastanawiam się nad zmianą Leap Slama na Dasha z Second Windem i po prostu Dasha używać jako main movement skill. Zobaczymy jeszcze, czas pokaże. I tutaj zmierzam też pod e, Axe Speed and Rage, you lose Rage Slower i tu pod plus pięć Maximum Rage, Attack Speed i Damage e, z Axami. Więc w to pójdę jeszcze, czyli reasumując, idziemy teraz w Deep Breaths, idziemy tutaj w e, Hatchet Master i prawdopodobnie z Combat Controla jednak zrezygnuję e, na rzecz Dasha z Second Windem. No i zobaczymy.
I zapewne tak to się skończy. Pójdziemy w Cluster Jewele. Ewentualnie jeszcze się zastanowimy, czy nie pójść w Attack Speed and Rage, bo to jest też spoko. dwanaście procent attack speeda, dodatkowo czterdzieści procent wolniejsze, utra-, wolniejsza utrata rage'a i dodatkowy maksimum rage plus dziesięć, czyli miałbym plus piętnaście łącznie z Hatchet Masterem, co daje nam sześćdziesiąt pięć rage'a. I pytanie, czy to również e, zmniejszy, czy to będzie na Berserku działać. Powinno działać. Lose five rage per second w przypadku, kiedy będę miał sześćdziesiąt procent mniejsze, wolniejsze tracenie, czyli jakby trzy sekundy mniej, więc w teorii by wyglądało na to, że powinienem tracić dwa rage'a na sekundę, jeżeli to się będzie tak skalować. Tego jeszcze nie wiem. A co za tym idzie, po odpaleniu Berserka będziemy mogli po prostu wystosować znacznie większą liczbę ataków, zanim on nam zejdzie. Tak więc tyle ode mnie w tym krótkim materiale. To jest taki e, film na celu pokazania tego, jak build się, że tak powiem, rozwija. Nie jest to jeszcze forma taka, którą mogę się jakoś super chwalić i mówić, słuchajcie, to jest zajebiste, grajcie tym. Aczkolwiek bardzo możliwe, że takie będzie. Czas pokaże. Tyle ode mnie. Standardowo reklama, jak się wam podoba, możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem, jeżeli chcecie być na bieżąco, jak ktoś chce wesprzeć, śmiało. Tyle ode mnie. Do zobaczenia na Twitchu i w kolejnych materiałach na kanale. Cześć, trzymajcie się.